Każdego interesuje twoje życie seksualne. Ile miałeś partnerek w życiu?
Seksualnych 181.
Dobra, a w tym roku ta pula się o ile zwiększyła?
Mało, dwie? Dwie, no.
A mamy już maj.
No. Znaczy ja mam tak bardziej.
Myślisz, że do końca roku będzie 4?
Znaczy ja już nie idę w ogóle kompletnie na ilość, nie? Ja już mógł nawet zostać tam, wiem, przy tej ilości, co mam, nie? Mam tam jakieś kochanki, tam, to nie narzekam na brak seksu, nie?
A, dobra, a zdarzyło ci się kiedyś zapłacić?
No, trzy razy, nie? Pierwszy raz, drugi raz i tam jeden z pierwszych, nie?
A, no dobra, i jakiego rzędu są to kwoty? Czyli ile wydałeś na prostytutki? Pytam wprost.
120 zł jakoś, czekaj, jak to było, że wziąłem kolej, z kolesiem pojechałem i ja płaciłem.
Hmm?
I to było chyba 120, 100 zł, coś tam 120. I potem jak byłem drugi raz, no to płaciłem, pamiętam, 120 zł, ale we dwóch waliliśmy jedną dupę, nie?
Hmm?
Żeby było szybciej.
A, dobra, a jakie ty w ogóle miałeś najbardziej szalone konfiguracje?
Nie miałem nic takiego, no to wiadomo, że wiesz, dwóch kolesi, jedna dupa, no nie wiem, ja i dwie dupy.
A, bo ja kiedyś słyszałem, że po narkotykach każdy jest biseksualny, to prawda?
Nie, mnie jakoś tam nie ciągnęło do facetów, nie? Wolę jednak dupy, nie? Znaczy kobiety.
A, spoko. Jak będziesz wspominał związek z Anastazją?
Fajnie, mega fajnie. Znaczy nie, bardziej teraz, nie? Znaczy raz jakby patrzę z perspektywy czasu, no to było fajnie, spoko, nie? Robiliśmy fajne zdjęcia, no działo się, fajnie, nie? A teraz na przykład mam z nią dużo lepszy kontakt niż wtedy.
Ale ty nie chciałbyś do niej wrócić?
Nie.
Czemu?
No bo nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki, nie?
Nie, no to głupie przysłowie, no tak jakby jak trzeba, to można wejść.
Zajebiste. Nie. Znaczy jeżeli chodzi o seks, no to spoko, ale tak jeżeli chodzi o związek, no to nie.